To ja już idę spać. A zęby umyłaś? No to marsz do łazienki. Nie, no dzisiaj Dzień Dziecka. Nie denerwuj mnie nawet. Ach, mycie zębów. Mój ulubiony rytuał. Jedyne 2 minuty w ciągu dnia, kiedy nikt nie zawraca mi gitary. 2 minuty. <laughs> Właśnie minęły. Pora wrócić do szarej rzeczywistości. Ale przynajmniej z perfekcyjnie doczyszczonymi zębami. O, ta szczoteczka jest za twarda, ja nie będę nią myć. Nie marudź, taka była na promocji, to wziąłem. <laughs> Moja trauma z dzieciństwa to twarde szczoteczki do zębów. Ale teraz mam Philips Sonicare z sensorem nacisku i inteligentnym ekranem, także o zbyt mocne szorowanie nie muszę się już martwić. Kocham ją. Mamo, a Tomek w przedszkolu powiedział, że myje zęby 3 razy dziennie. No tak, po każdym posiłku. On jest chyba jakiś odklejony. Dorośniesz, to zrozumiesz. No stara, nie ma opcji, ja to zęby myję po każdym posiłku. Teraz jak sama płacę za dentystę, to do mnie dotarło, jakie to jest ważne. A pokazywałam ci już, jaką mam świetną szczoteczkę? Ty, bo maturę się na papierze pisze. A ja wzięłam tylko Apple Pencil. Przepraszam, ma pani może długopis? Dziękuję bardzo. Prawie oblałam, a jeszcze nawet nie zaczęłam. Dobra, motyw przemiany, to łatwe. Ksiądz Robak to wiadomo, a taki przykład z życia? Latex coach, która już nie nosi lateksu. O wyraźniejszą przemianę to ciężko w całej kulturze. Jak mam taki dobry przykład, to w sumie może tego księdza Robaka wywalę. Podaj przykład utopii. Utopii? Miłosz Skierski ostatnio wydał taką piosenkę. Tonę? Pewnie tam się utopi. Czuję, że tonę. Teraz całą maturę będę to miała w głowie. Oj dobra, tu ciężkie się wylosowało. Motyw samotności. Co by tu...
Mój mąż oczywiście podpisał się na mojej liście, no a potem zmarł.
No przecież po stracie męża to musi być strasznie samotna kobieta. No i teraz najgorsze. Rozprawka. Przez tę bliską relację z czatem GPT nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś sama napisałam. Dobrze, że mam to. Okulary z czatem. Halo, czemu to nie działa? Wiedziałam, żeby sprzętu na maturę nie zamawiać z Temu.
Czy są tu jakieś rosmaniary?
Jeśli tak, to oglądajcie dalej. Bo specjalnie dla Was wsiadłam w pociąg.
Ubrudziłam się śniadaniem, ale tego nie było w planie.
Dotarłam do Warszawy, a tam do pięknego butiku Kopii,
gdzie czekała na mnie masa pysznego jedzonka. Kocham jedzonko na eventach.
A tutaj mieli nawet wywar z Rossmanna.
No ale przecież nie dlatego tu przyjechałam.
Bo Rossmann razem z Kopii stworzył kolekcję 12 pinów. Wszystkie są absolutnie przepiękne. Jak zresztą widać na załączonym obrazku.
A każdy z nich symbolizuje rzeczy, o których powinnyśmy pamiętać na co dzień.
Czyli komplementy od nas dla nas. Wiecie, o co chodzi.
Takie przypinki pasują dosłownie do wszystkiego.
Wiem, byłam, sprawdziłam. A jeśli wy też chcielibyście sprawdzić i zdobyć taką przypinkę dla siebie, to teraz jest ku temu idealna okazja.
Bo słuchajcie, od teraz co miesiąc będzie dostępny zupełnie nowy pin z kolekcji.
Oczywiście super byłoby zgarnąć je wszystkie, no nie?
Żeby go zdobyć, musicie wykonać misję w aplikacji Rossmann.
Na co jeszcze czekasz? Wyłączaj tego TikToka i idź do aplikacji.
Piny same się nie zbiorą, a teraz każda rosmaniara to też piniara. Powodzenia!
Wszyscy wiemy, że postanowienia noworoczne po prostu nie działają. Ale może nowotygodniowe uda mi się utrzymać? Co chciałabym zrobić w tym tygodniu? Pierwsze z takich ambitniejszych: codzienny spacer. Ale idziemy na grubo. Nie taki emerycki spacer dookoła fontanny, tylko ciśniemy codziennie rano 10 kilometrów. Wiem, co sobie myślicie, ale moje ego mówi mi, że dam radę. Drugie będzie jeszcze trudniejsze, bo będę musiała zadzwonić do lekarza. To jest jeden z trudniejszych challenge'y dla mojej introwertycznej duszy. Bo dostałam skierowanie na wycięcie migdałków i nie mogę z tym czekać. A już miesiąc nie mogę się zebrać. Ale w tym tygodniu to zrobię. Zadzwonię i się umówię. Błagam, powiedzcie, że nie tylko ja mam taki problem z dzwonieniem. I trzecie, równie ambitne, wznawiam naukę gry na keyboardzie. Grałam już kilka lat, jak byłam młodsza. Znam parę bangerów. Przybieżeli do Betlejem dla Elizy. Coś jeszcze pamiętam, ale nie za dużo, a to fajny skill. Także w tym tygodniu kupuję keyboarda i uczę się na nowo. Jak się czegoś nauczę, to wam zagram. Także trzymajcie kciuki za wszystkie moje postanowienia.
Lecimy dalej z haulem zakupowym, pełnym bardzo losowych rzeczy. Nie jestem nawet pewna, co to za paczka, ale dobra. Mamy tu jakichś fanów yerba mate, bo ja zdecydowanie wolę yerbę niż na przykład kawę. Ostatnio skończyły mi się zapasy, więc zamówiłam kilka nowych smaków. Grenade Boost, jakieś granaty, ogólnie takie czerwone owoce. Czerwone. Hehe. Bardzo truskawkowa i marakuja, coś takiego. I jakieś dwa gratiski. Chociaż szczerze mówiąc, dla mnie każda yerba smakuje tak samo. Trochę jak żygi. Ale przynajmniej działa. Kolejne to paczka z zagranicznymi słodyczami. I teraz na testy, czego możecie się szykować. Japońskie jedzonko z proszku. Klasyczek. Tutaj pianka o smaku sody. Jeśli dobrze pamiętam, bo nie przeczytam. Z zestawów mamy jeszcze bananki w czekoladzie, mini lodziarnię i całą cukiernię. Nie mogę się doczekać. Do testowania będzie też Pop-Tart. Zawsze chciałam tego spróbować. Takie o smaku pianki z czekoladą. KitKat o smaku jabłecznika. Naprawdę starałam się poszukać niestandardowych słodyczy. Taka rybka o smaku tortu urodzinowego. Kto to wymyśla? Ale wygląda cute. Zobaczymy! To koniec z zakupami na kolejny rok. Co najmniej. Ja myślę, że to będzie dziewczynka.
Więc typujemy imiona dla córki Andziaks.
Część druga.
Moim drugim typem jest Michelle.
O,
Michelle Trochonowicz, bo musisz to z nazwiskiem zestawić.
Tak, Charlotte Elizabeth Trochonowicz.
No drugiego to już taka mocna nie jestem. Łatwo wymówić, łatwo napisać, ma 2L, więc to jest takie ładne, wiecie, do kaligrafii, jak będzie miał rodzinki, na ściankę.
<laughs> To się liczy. Charlie jest Charlotka, to Michelle mogła być Michelka.
Michelka!
<laughs> Moim ostatnim typem jest nasza kuzynka ma tak na imię i moim zdaniem Andziaks mogłaby tak dać.
O. Ej, total.
Izabel.
Izabel trochę. No, Izabel mocno siedzi.
Izabel pasowałoby.
Ej, Izabel to jest mocny typ.
No.
Mocny typ.
Jak zgadnę, to zostawiacie follow.
No to ja stwierdziłam, że może chociaż dam szansę polskim imionom, jak je sobie tak przejrzałam, no to uważam, że z polskich imion nie, musi być trochę bogato.
Gertruda.
Laura albo Zuzanna.
Okej. Zuzanna myślę, że zbyt pospolite.
Trochę tak, ale Laura to jest bardzo popularne ostatnio imię raz i dwa, Laura Trochonowicz, fajnie brzmi.
No. No, Laura ma sens.
Laura ma sens.
Jak zgadniemy, to obydwu nam zostawiacie follow.
Tak.
<laughs> To jest film dla wszystkich, którzy obejrzeli Squid Game i nie wiedzą za bardzo, co zrobić ze swoim życiem w oczekiwaniu na kolejny sezon.
To ja.
Moje ego mówi mi, żebym przeżyła. I zgarnęła główną nagrodę. Przekonajmy się.
Nie mam pojęcia, jaki wzór jest w którym. Zalosujmy. Ene, due, des. Co my tu mamy? Chwila prawdy. Kółko. Nie najłatwiej, ale mogło być gorzej. Dodali do zestawu nitkę do zębów, a nie dali nic do wycinania. Także spróbujemy pineską. To pachnie jak kangusy. Ustawiamy stoper na 5 minut. Czas start. Wydaje mi się, że nie można dociskać za mocno. Ej, to się całkiem łatwo wydrapuje. Wydaje mi się, że to ciastko jest troszeczkę inne niż w tym serialu. Uuu, trochę odeszło, byle nie przesadzić. Ło, ty! Ha! Ha! Mamy to. Stop, minutka. Za taki wynik to podwojenie nagrody się należy. No ale jak tak dobrze mi poszło, to zróbmy test smaku. No takie mocno średnie, szczerze mówiąc. Ale miałam frajdę robiąc to. Myślę, że jakbym wylosowała parasolkę, to rzeczywiście mogłabym mieć problem. Ej, na jakąś imprezę tematyczną, urodzinki? Mega sprawa. Daję 8 na 10. Jestem aktualnie na słonecznej Malcie. No dobra, może dzisiaj nie jest jakaś mega słoneczna, ale mają śmieszne słodycze i dzisiaj je testujemy. Z widoczkiem specjalnie dla Was. Na pierwszy ogień idą takie chrupki. To chyba takie klasyczne kukurydziane. Ten ser u nich jest jakiś taki inny. Nie taki syfiasty ser. Nie wiem nawet, jak to określić. Trochę bardziej jak taka serowa bułka z marketu. Takie 6 na 10. Następne mamy takie pistacjowe jajeczka. To jest czekolada, jakiś biały krem, pistacja. Zresztą nie wiem, zaraz zobaczymy. Akurat w wielkanocnych klimatach. Tak to wygląda. Smakuje trochę kokosem, ale bez kokosa. To nie ma sensu. Pistacji to ja w tym nie czuję za bardzo. A ta czekolada jest chyba gorzka, a przynajmniej nie mleczna. No nie wiem, takie 7 na 10 może. Tiktaki o smaku coli wiśniowej. Wydaje mi się, że to kiedyś było w Polsce. Już nie ma. Także testujemy. A chwila, tak się je tiktaki. Jak nie wiedzieliście, to już wiecie. Fajne, przyjemne. Takie trochę bardziej wiśnia niż kola i to mi pasuje. 8, 9 na 10? Słodycze dupy nie urwały, także łapcie jeszcze widoczek. Niech nadrabia za średnie słodycze. Dzisiaj znowu szukamy kapibary. Tym razem z Oliwierem.
Tak, mam nadzieję, że przyniosę to szczęście.
Jak ty znajdziesz, to ją zabieram.
Kończymy serię wtedy.
I kończymy serię. Jak nie kapibara, to który byś chciał?
Mogę to trochę roz...
Możesz.
<gasps> Ale ładna jest ta czarna rybka. A jest to jakiś secret? Ryba albo kapibara chcę.
Tak jest.
Nieestetyczne otwieranie.
Dawaj pierwszy.
Czekaj. Ja się stresuję. Robię to z zamkniętymi oczami.
Ej, ładny!
<gasps> A, ale fajny!
Dupą pokazujesz. Kapibara to nie jest, ale to jest chyba najładniejszy, jakiego na razie znalazłam w tej serii.
Nie miałaś go jeszcze?
Nie.
Widzicie, jaki on jest słodki? Jak trzęsie sobie główką. Proszę, tak wygląda mój zestawik.
Szczerze, mega słodkie.
Mega mocne.
I mega mocne też.
Mega mocne.
A u mnie?
Będzie jakiś sekrecik. Może to będzie kapibara.
Proszę. Jest to...
Co to jest?
Aksolot!
Jaki uwu słodki. Dobra, ja sobie go zabieram.
I była do niego miseczka, ale niestety bez jedzonka.
Akselot niestety nie będzie nic jadł.
Nie naje się.
Szczerze?
Mega mocny.
Ostatnio pisaliście mi, że czerwony to mój kolor, więc stwierdziłam, że przejdę się na czerwony dywan. Ale od początku. Ktoś, kto musiał być całkiem szalony, jestem wystarczająco ważna i poważna, żeby zaprosić mnie na galę rozdania Fryderyków.
uznał, że ja
Czy się z tym zgadzam? No może nie do końca, ale poszłam. Odstrzeliłam się jak stróż w Boże Ciało, zabrałam sprzęt, ekipę, no i jazda. Do ostatniej chwili myślałam, że to prank, ale rzeczywiście mnie wpuścili.
Ba, nawet zaprosili na ściankę.
Możecie mówić, że odkleja, ale kto by nie stanął? No, ja stanęłam, a potem nawet poprosili mnie i Miłosza na wywiad.
Mega miło.
No ale dobra, to nie my tu dzisiaj jesteśmy gwiazdami.
Byliśmy dosyć wcześnie, więc zajęliśmy miejsce na sali.
I z niecierpliwością czekaliśmy na rozpoczęcie gali.
A słuchajcie, działo się na niej sporo. Muzyka na żywo.
I to nie byle jaka.
Krzysztof Zalewski,
którego Miłosz okazał się ogromnym fanem.
Jak widać, bardzo wczuty.
Bracia Kacperczyk, Bambi, robotyczny Mata? Do teraz nie wiem, o co chodziło, ale okej.
No i Sobel.
Złośliwi twierdzą, że przyszłam tam tylko dla niego.
Czy jest w tym ziarno prawdy?
Nie, no słuchajcie, absolutnie. Ja mam chłopaka, wcale nie mam obsesji.
No dobra, może trochę.
Ale mam już zdjęcie, więc mogę umierać. Dziękuję Fryderykom, dziękuję mamie, Soblowi.
Dzięki, że byliście i do następnego.
Jak mnie jeszcze gdzieś zaproszą.